Cześć! Nie tak dawno na naszym kanale YouTube'owym pojawił się film o Tucsonie. Dzisiaj jego bliźniaczy model z Hyundai Motor Group, a dokładnie Kia Sportage trzeciej generacji. Lecimy! Gdy po raz pierwszy jakieś 10 lat temu zobaczyłem ten samochód, ciężko było uwierzyć, że to Kia, gdyż wcześniejsze modele nie porywały wyglądem. Mimo upływu lat auto nadal wygląda atrakcyjnie. Nasz prezentowany egzemplarz jest z 2015 roku, jest po faceliftingu, który z zewnątrz obejmuje m.in. nową atrapę chłodnicy oraz tylne światła LEDowe. Przy okazji pozdrawiamy pana Marcina, który przyjechał do nas z Rybnika. Zerkniemy teraz pod maskę. Silnik w prezentowanym Sportage'u to czterocylindrowa jednostka wyposażona we wtrysk bezpośredni. Ma pojemność 1.6, oznaczenie GDI, a moc, którą generuje, to 132 konie mechaniczne. Zamontowana jest tutaj instalacja włoskiej firmy Romano, a z podzespołów, które możemy wyróżnić, to m.in. komputer, filtry, przewody, elektrozawór, reduktor oraz wtryskiwacze. Z powodu umiejscowienia wtryskiwaczy bezpośrednio w komorze spalania, w tego typu instalacjach dotrysk benzyny jest konieczny, aby co jakiś czas wtryskiwacze benzynowe były chłodzone opływającą benzyną. Rzecz jasna, klient otrzyma 5-letnią gwarancję z limitem 100 000 km bądź 3-letnią bez jakichkolwiek limitów kilometrów. Do omawianego modelu wykonaliśmy już mnóstwo realizacji montażu instalacji gazowych. Codziennie wykonujemy takie instalacje. Klienci przyjeżdżają do nas z różnych części Polski, co możecie dostrzec na naszym kanale YouTube'owym. Przejdziemy teraz do kolejnego miejsca. Jak przystało na suwa, bagażnik jest wysoko usytuowany, ma dużą pojemność, bo aż 560 litrów, a pod jego podłogą znajdziemy zbiornik do tankowania gazu, którego całkowita pojemność wynosi 69 litrów, co w praktyce pozwala nam zatankować około 55 litrów gazu, a dystans, jaki pokonamy na pełnym zbiorniku, to nawet 650 km.
Przejdźmy jednak teraz do wlewu gazu. W tym przypadku należy skorzystać z adaptera, który oczywiście otrzymacie w zestawie, ponieważ miejsce pod klapką jest niewystarczające, aby zastosować pełne złącze. Zostało nam do omówienia jeszcze kilka kwestii, które przekażę w środku samochodu. Panel sterujący znajduje się po lewej stronie i służy do przełączania zasilania między gazem a benzyną. Programowo na warsztacie możemy dopasować barwę diod LED RGB, tak aby pasował do wnętrza samochodu. Zwróćcie uwagę, że panel jest płaski, co również wpływa pozytywnie na estetykę. Resztę informacji przekażemy w trasie. Jeśli chodzi o wnętrze sześcioletniego Sportage'a z przebiegiem 100 tysięcy kilometrów, dobrze znosi próbę czasu i ma dobrą jakość materiałów. Tutaj mamy dość miękki materiał, natomiast reszta kokpitu są to materiały dosyć twarde. Natomiast jakość oraz spasowanie są na przyzwoitym poziomie. A zatem w tej kwestii duży plus względem poprzednich generacji tego modelu. Kia po uruchomieniu niemal natychmiast przełącza się na zasilanie gazem. W ujemnych temperaturach będzie to kwestia przejechania kilkuset metrów w zależności od temperatury na zewnątrz. Jednostki GDI okazały się niezawodnymi konstrukcjami. Na ich trwałość poniekąd wpływa łańcuch rozrządu. Widziałem już egzemplarze tego modelu, które pomimo przebiegu 300 tysięcy kilometrów działały bez zarzutu, co w dzisiejszych czasach obecnej motoryzacji może nieco zaskakiwać. 132 konie mechaniczne na taką bryłę samochodu nie jest może wynikiem porywającym, jednak wszystko zależy, gdzie jeździcie na co dzień i na czym Wam zależy. Na pewno w kwestii spalania w stosunku do silnika TGDI ten silnik będzie oszczędniejszy. W tym modelu Kii spalanie benzyny według deklaracji klientów wynosi między 7 a 8 litrów, natomiast po montażu instalacji gazowej wykonaliśmy litrażowanie podczas jazdy autostradowej na odcinku 200 km, nie przekraczając prędkości 120 km na godzinę. Spalanie gazu wyniosło 7,5 litra plus 1,2 litra benzyny. I mam oczywiście na myśli spalanie na 100 km.
Średnio na każdych 100 km po montażu instalacji gazowej zaoszczędzimy 20 zł. Po przejechaniu 1000 km będzie to 200 zł, a po 10 tysiącach km 2000 zł. Koszt zabudowy instalacji zwróci się po plus minus 25 tysiącach przejechanych kilometrów. Na koniec zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Działa to na nas motywująco, aby przygotować kolejne materiały. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, dziękuję Wam za poświęcony czas. Trzymajcie się. Do zobaczenia.